Witajcie na moim kolejnym filmiku. A dzisiaj chcę też, no może tak trochę omówić już nie na temat tego całego wirusa, ale coś innego, co mnie, że tak powiem, też mnie drażni i mnie wkurza. Tak samo. A chodzi o chip, a chodzi o taki chip do skanowania, który wiecie, a który ma niby być wszczepiony, innymi słowy, że tak to ujmę, bardziej to skojarzycie, jeśli chodzi o znak szatana. I mnie to, po prostu mnie to naprawdę wkurza, bo przecież człowiek ma swoją własną wolę i wszystko. To jest po prostu naturalne i po prostu nie da się tego zniszczyć ani w ogóle. Ani w ogóle się nie da się zniszczyć. Innymi słowy, natura jest niezniszczalna i po prostu nie da się tego całkowicie zniszczyć ani nic. Innymi słowy, natura zawsze wygrywa. I powiem tak jeszcze, że ten chip, który... <sighs> I że ten chip szatański to jest po prostu jedno wielkie gówno. Innymi słowy jest po prostu, że tak to powiem, zrobiony z gówna. A czyli stworzony z gówna i po prostu się tylko się nadaje się po prostu do śmieci. I po prostu to mnie po prostu drażni takie coś. Przecież i tak z naturą się nie da wygrać. Innymi słowy, <clears throat> kurde, troszeczkę się tych orzeszków się najadłem i teraz mnie w gardle lekko mnie dusi. Tych słonych orzeszków się najadłem. Więc sorry. I I naprawdę po prostu, <clears throat> że tak to powiem, z gówna zrobione, z gówna wykonane. Takie jest po prostu ogólne przypuszczenie. I też powiem, że natura jest niezniszczalna, obojętnie czego by się nie robiło, <clears throat> to tak czy siak natura i tak powróci w jeszcze silniejszym stopniu niż nawet poprzednio. No. A jeśli chodzi o ten cały znak szatana, to niech sobie wsadzą w dupę. Naprawdę, niech sobie wsadzą w dupę. Bo i tak nikt natury nie pokona, bo to zawsze będzie się obracało przeciwko tym, którzy robią takie rzeczy w tym środowisku organicznym. Bo my ludzie jesteśmy też, że tak powiem, bardziej organiczni niż tak ogólnie.